Cześć siemanko, z tej strony NiTeK. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, w jaki sposób uzyskać jak najlepszą wydajność i jak najwięcej F P S-ów w Fortnite. Lecz na-, przed rozpoczęciem zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału, który się znajduje tu poniżej. Dobra, zaczynajmy. Pierwsze, co będzie nam potrzebne, musicie kliknąć Windows R, wpisać procent temp procent, kliknąć Enter. I tutaj nie bójcie się, że coś wam zniknie, nie bójcie, musicie z tego folderu, z folderu temp usunąć wszyściuteńkie pliki. Zaznaczacie, klikacie delete, tu wam się przenosi do kosza, od razu wam się zaoszczędzi miejsce na dysku waszym. Nic tu, pamięta, od razu mówię, nic tutaj nie usunie wam się. Jeśli macie tak jak ja, tutaj nie można ukończyć, nie można ukończyć akcji, ponieważ plik jest otwarty w innym programie. Klikacie pomiń. Przy wszystkich tutaj klikacie sobie pomiń. Te dwa możecie już zostawić, bo one praktycznie nic nie ważą. Klikacie na kosz, opróżnij kosz. Usuwacie te pliki całkowicie ze swojego komputera. To was nic nie kosztuje, nic nie tracicie, a zyskujecie pamięć i zyskujecie dodatkowe F P S-y do Fortnite'a. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, będzie wejście w ten komputer, kliknięcie tutaj na to puste pole, prawym przyciskiem myszy na właściwości, zaawansowane ustawienia systemu, ustawienia i kliknięcie dopasuj do najlepszej wydajności. Klikamy dopasuj do najlepszej wydajności. Ja sobie ustawiłem oczywiście niestandardowe, ale wy klikacie dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności, żeby mieć jak najwięcej F P S-ów. Następnym krokiem będzie wejście w, na pulpicie w prawy przycisk myszy, panel sterowania Nvidia. Oczywiście musimy chwilę poczekać, bo to się zanim załaduje, to może, może trochę potrwać. Przenosimy sobie tu na środek. Klikamy zarządzanie ustawieniami trzy D. A, a na początku inaczej. Klikamy wyreguluj, wyreguluj, klikamy wyreguluj ustawienia obrazu, korzystając z podglądu. Pierwszą opcję w ustawieniach trzy D. Klikamy tak. U-, u-, stosuj preferencje użytkownika, podkreślając. Tu będziecie mieli zrównoważone lub jakość. Dajecie sobie na wydajność. Zastosowujecie.
Tu może trochę wam przyciąć. Zostawiacie tak. Następną opcją z, będzie kliknięcie zarządzanie ustawieniami trzy D, gdzie tutaj już musicie się trochę pobawić. Ta, w taki sposób, gdzie będziemy musieli wyłączyć tak. Ja sobie powoli będę przejeżdżał na dół, a wy ustawcie wszystkie ustawienia takie, jakie ja mam. Tylko tu jeszcze będziecie musieli sobie zmienić na wysoka wydajność i te takie pierdoły. Albo inaczej. Zrobimy tak, że tak. <clears throat> Teraz zmieniajcie sobie ustawienia te, które ja będę po kolei zmieniał. Zaczynamy od filtrowania tekstur jakość. Klikamy na wysoka wydajność, filtrowanie ujemne, klikamy tutaj na zablokuj, filtrowanie tekstur, klikamy na, tutaj będziemy mieli, tylko to się czasem tak ścina, Wy-, wyłącz oczywiście, tutaj optymalizacja, wyłącz, albo optymalizacja włącz, zostawimy włączoną, o kurde, włączoną, lecimy niżej, tutaj zostawiamy, zostawiamy, takie jak ja mam ustawienia, zostawiamy, optymalna moc, zarządzanie energią, klikamy tutaj, preferuj maksymalną wydajność, klikamy sobie tutaj, tak, lecimy niżej i zaznaczamy tutaj zamknięcie środowiska wydajność, tutaj macie tak samo jak ja, oczywiście synchronizacja wyłącz, pionowa wyłącz i klikamy zastosuj, oczywiście przytnie, tak jak przy każdym komputerze, przy tych dobrych już nie powinno oczywiście, ale jak przy większości będzie przycinało. Skończyliśmy w panelu Nvidia, następnie przechodzimy do panelu sterowania, klikamy system i zabezpieczenia, opcje zasilania. Ja tutaj mam Smooth Wizard, ponieważ używałem takiego, e, przyspieszacza, przyspieszacza, e, F P S-ów bez PowerPlan, lecz wy będziecie tutaj mieli, e, wydajność, tryb wydajnościowy, czy jak to się tam nazywa. E, klikacie sobie go, klikacie zmień plan, zmień zasilania, będziecie mieli takie coś pokazanie. Klikacie zarządzanie energią procesora, maksymalny stan procesora sto procent, minimalny sto procent. Tak będziecie mieli przeważnie ustawione, lecz kto nie ma, tak sobie ustawi. Dobra, skończyliśmy wszystko robić na pulpicie. Teraz przechodzimy do Fortnite'a. Dobrze, gdy już się znajdujemy w Fortnite'cie, wejdziemy sobie tutaj w opcje.
Ustawienia. I tutaj pierwszą rzeczą to będzie ustawienie pełnego ekranu oraz rozdzielczości taką, jaką macie w monitorze. Kolejną rzeczą będzie wyłączenie synchronizacji pionowej, bo to tylko ogranicza twoje, wasze klatki do tylu hercy, ile macie w monitorze. Następną rzeczą będzie włączenie takiego limitu klatek, żeby było więcej niż macie w monitorze, ale ja szczególnie preferuję bez ograniczeń, dla mnie jest najlepiej. Tryb renderowania oczywiście, performance, czyli wydajnościowy, najniższy poziom jakości graficznej. Lecimy tutaj, nic nie zmieniamy, lecimy sobie w dół, rozdzielczość trzy D dajecie sobie na osiemdziesiąt, od osiemdziesięciu pięciu do stu procent, ja, zależy jaki macie komputer, jakie wam jest lepiej. Wszystko tutaj te cztery opcje na wyłączone i na najniższe ustawienia, niskie, bliska. Tu nic nie zmieniamy. Wyświetlanie klatek możecie sobie włączyć, przesyłaj dane do wydajności, wyłącz. Przechodzimy następnie do dźwięku. Jakość dźwięku dajemy na niska. Słuchawki trzy D wyłączamy. Następnie przechodzimy do zębatki. Tutaj zęb-, zębatki. Lecimy na sam dół do powtórek. Wyłączamy wszystkie cztery powtórki. Będziemy, musimy tutaj wyłączyć te powtóreczki, żeby nam nie nagrywało podczas gry, bo to oczywiście zabiera F P S-y. Oszczędzanie energii. Klikamy aktywuj tryb uśpienia po nigdy. Wyłączone. I tutaj kolejna rzecz wyłączona. Jesteśmy teraz na wybranej mapce od Setiego. Jak widzicie, wyłączę sobie tutaj, schowamy wszystko. Jak widzicie, mam od stu dwudziestu do, od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu, stu siedemdziesięciu F P S-ów na najniższych ustawieniach. I jak najbardziej to nie przeszkadza w niczym, żeby grać płynnie w gierkę. Jedynie minus jest taki, że ja mam taki komputer, że powstają u mnie spadki F P S-ów, choć to mi już nie, nie przeszkadza, bo się przyzwyczaiłem. Więc tak. Mam nadzieję, że Ci się poradnik spodobał, że Ci się wszystkie wiadomości przydały, które dzisiaj powiedziałem. Bardzo chętnie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Bardzo mi będzie miło. Dziękuję. Siema.